Siemano, witajcie widzę w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj przyglądamy się kolejnemu numerowi magazynu Lego Ninjago. Jest to numer trzeci na ten rok. Oczywiście marcowy numer z minifigurką Vangelisa, który prezentuje się w ten oto sposób. Także zapraszam do oglądania. W ogóle dzisiaj pierwszy dzień wiosny, więc całkiem spoko się właśnie składa, że w ten oto dzień wychodzi ten magazyn. A ja kupiłem go nawet dzień wcześniej, ponieważ znalazłem go w Inmedio. Także oczywiście polecam chodzić do Inmedio, bo tam często właśnie tak jest. Tak samo mi się zdarzyło, że z minifigurką Cole'a z 16 sezonu, też właśnie tego złotego. I też właśnie z kuzynem wtedy to znaleźliśmy, więc całkiem fajnie. Ogólnie jeżeli chodzi o Ninjago, to na moim kanale ostatnio było całkiem sporo odcinków właśnie przeciekowych, jeżeli chodzi o United. I teraz troszeczkę muszę się z tym właśnie tutaj powiedzmy powstrzymać jakby. No bo troszeczkę tym za dużo nawalam, tak mi się wydaje, w sensie były 3 odcinki tego pod rząd. Jednak wolałbym tak akurat nie robić, także tutaj jeżeli chodzi o przecieki, to już tam gdzieś na internecie od kilku dni latają przecieki zbroi, w sensie ninja, stroju, jeżeli chodzi o, wiecie, no maskę po prostu. <laughs> Maskę Kaja, ale jej nie pokażę po prostu, bo już no muszę troszkę przystopować właśnie, jeżeli chodzi o te odcinki tego typu, ale jak pojawi się więcej informacji, to sobie zrobię taki jakby jeden większy. No i okej, lecimy sobie oczywiście z magazynem. Mamy tutaj tak spakowaną oczywiście minifigurkę Vangelisa. Mamy też oprócz tego paczkę kart, która wygląda tak, jest to oczywiście paczka kart z 8 serii. Ja ją sobie tam odłożę po prostu do szafki i może kiedyś się otworzę, zobaczymy. I mamy też skrystalizowanego Cole'a, edycja limitowana. Jest to właśnie no karta limitowana. A jeżeli chodzi o sam magazyn, cena 20 zł bez grosza, to się akurat nie zmieniła. Na okładce widzimy również Jaya, ostatnio z tego co pamiętam był Zane, a tutaj właśnie mamy Jaya z tymi włosami z bandaną. No dobra. Mamy oczywiście tutaj kartę Cole'a pokazaną na okładce. No i właściwie chyba nic nie pozostało nam więcej niż otworzyć sobie sam magazyn. Tutaj mamy przedstawione również kilka kart w sensie z tej nowej serii. Okej, fajnie wyglądają te platyny, w ogóle chciałem tego Kaja, ale zobaczymy, czy kiedyś się to uda. Mamy oczywiście spis treści. Następnie pojawia nam się instrukcja złożenia sobie naszej minifigurki. Okej, kolejne łamigłówki, wiadomo, to jest chyba całkiem tutaj klasyczne. Mamy też reklamę magazynu Jurassic World, a tutaj jakiś komiks, także chyba całkiem spoko. No dobra, mamy tutaj właśnie tego typu komiks. Mamy też oczywiście koniec zadania oraz dwa plakaty. Pierwszy taki, Ninjago, no dobrze, a drugi z tym, z Oniloidem. Spoko, aczkolwiek wydaje mi się, że właśnie poprzednie magazyny miały fajniejsze tutaj plakaty, na przykład taki, który wisi mi na ścianie, po prostu ten oficjalny z 16 sezonu. Także tutaj te akurat są takie troszkę, powiedziałbym, przeciętne. Oczywiście kolejna część komiksu oraz straszne utrapienia, czyli mam tutaj pokazane postacie typu Hand Dog McBrack, ten ziomek taki, Fugiduff i Daret, tego nawet nie próbuję wymówić, bo mi się nie chce. Mamy oczywiście kolejne tutaj zadanie, manewry lotnicze. Następnie tutaj mamy coś takiego, powiedz własną historię Lego Ninjago z Ninjago NXT.
Aha, no to całkiem fajne w sumie, muszę się temu przyjrzeć. Mamy oczywiście pracę czytelników, jak to zwykle bywa. No i ten numer, który aktualnie omawiamy sobie, jest numerem 99. A kolejny jest numerem setnym, jeżeli chodzi o wszystkie magazyny Lego Ninjago. Chyba wypadałoby go kupić, co nie? No właśnie, wydaje mi się, że chyba go nie kupię, ponieważ mamy tutaj minifigurkę złotego Smoka Kola. I no słabo jak dla mnie, w sensie, kurczę, no fajnie, że właśnie mamy wszystkich tych smoczych ninja, bo dla osób, które kupują tylko magazyny, to możecie za stówkę mieć właściwie wszystkich takich smoczych ninja, ale dla mnie no to jest naprawdę słabe, no bo w zestawach właściwie te figurki były po prostu porozrzucane po różnych zestawach, tak? Po czterech setach, które po prostu prawie wszystkie kupiłem, no może Zejna mam z magazynu, ale całą trójkę miałem zestawów. I właśnie jest to dla mnie słabe jako kolekcjoner zestawów, po prostu, no że w magazynie za taką cenę mamy po prostu te figurki. No okej, na pewno ktoś się ucieszy, aczkolwiek ja chyba tego magazynu nie kupię. Od razu wam mówię, ponieważ po prostu nie potrzebuję tej minifigurki. Magazyn ze złotym Jayem kupiłem, bo akurat chciałem zrobić mema z Red Bullem, a tutaj po prostu nie mam już tego raczej po co kupować. Mam też oczywiście informację o tym, że jest to 18 kwietnia, a jeszcze w kolejnym numerze mogę wam powiedzieć, że jest Asfira, więc chyba też jej nie kupię, ponieważ również ją mam. <laughs> Ale okej, zobaczymy. Mamy tu również takie oto coś, jest to pudełko złotych mocy. Fajnie wygląda w ogóle to, zobaczmy tutaj takie jakby zdjęcia z serialu. I tylko Tania i Garmadon nie są w serialu, aczkolwiek tutaj widzę, że właśnie na przykład Oni Lloyd też jest tutaj jego mordka z serialu, całkiem fajnie. Także teraz oczywiście lecimy sobie do dodatku. Tak tylko przypomnę o karcie limitowanej i zaraz, zaraz, przecież przed chwilą powiedziałem, że nie kupuję figurek, które już wcześniej posiadałem, chyba że mam z nimi jakieś fajne plany. No i właśnie tak jest z tą minifigurką, ale o tych planach powiem wam za chwileczkę. Na opakowaniu, w sensie na po prostu saszetce mamy oczywiście samego Vangelisa, z tyłu to wygląda tak, tutaj mamy pokazaną jego maskę. Dlaczego nie twarz, to zaraz się dowiecie. <laughs> Otwieram sobie oczywiście tutaj samą saszetkę i zobaczymy, jak wyglądają, o ile mi wcześniej nie pospadają wszystkie elementy. Także oczywiście sobie tutaj wysypujemy i właściwie chyba wszystko już tutaj wyciągnąłem. Dlaczego nie twarz? Ponieważ Vangelis w tym numerze ma po prostu czarną główkę. Tak samo jak na przykład jest to w minifigurkach ze Star Wars, czasami po prostu w jakichś Mandalorianach i tak dalej. Mamy po prostu zwykłą czarną główkę. Zaraz wam pokażę jeszcze lepszą wersję Vangelisa po prostu zestawu. A najpierw sobie omówmy to. Mamy tutaj oczywiście tego typu spodenki. Są to właśnie tutaj spodnie oraz torsik od tych generałów z 16 sezonu. To wygląda właśnie w ten sposób, z tyłu to wygląda tak. Następnie piękna różowa zbroja i właściwie tylko to jest mi bardzo potrzebne, ale zaraz wam pokażę dlaczego. Mam oczywiście tutaj również te elementy do stworzenia sobie skrzydeł naszej postaci. Całkiem fajnie w sumie, że tutaj również się one pojawiają. No bo z tego co pamiętam, ten Vangelis, w sensie ten czaszkoksiężnik, który był właśnie W zeszłym roku chyba, albo 2 lata temu, to właśnie on miał tutaj, po prostu nie miał skrzydeł i tyle. Po prostu był bez zbroi, więc no. Następnie mam oczywiście tutaj tą zwykłą <laughs> czarną główkę. No okej, śmieszna sprawa. I naprawdę bardzo ładną maskę, ja ją będę zachwalał często, bo po prostu mi się ona bardzo podoba. Zrobiłem z nią też kiedyś mocka, z tego co pamiętam, chyba w wakacje i całkiem fajnie to wyszło. No i do ręki jeszcze oczywiście jedna, no wciska się różowa katana, więc spoko dla osób, które jeszcze jej nie miały. No i tak wygląda nasza figurka Vangelisa z magazynu, a tak wygląda figurka Vangelisa z zestawu. Na pierwszy rzut oka tutaj właściwie tylko broń się różni, aczkolwiek oczywiście pod maską tutaj nie mamy zupełnie nic, jak przed chwilą właśnie zdążyliście zauważyć. Natomiast z zestawu mamy tutaj takiego oto Vangelisa z taką naprawdę bardzo ładną twarzą, więc dla mnie jako posiadacz tej figurki fajnie, że właśnie w magazynie mamy po prostu gorszą jego wersję i tak właśnie powinno być, że w magazynach mamy jakby troszeczkę właśnie gorsze wersje figurek, że po prostu osoby, które miały dany zestaw, nie były aż tak złe na Blue Ocean, że tak się tutaj wyrażę. A teraz zrobimy sobie taką małą tutaj podmiankę, ponieważ właśnie ten magazyn kupiłem głównie po to, żeby zrobić sobie tutaj customa innej postaci. Jest tutaj ciekawa sprawa, bo nigdy tak nie robiłem na odcinku, że od razu właśnie po omówieniu figurki już robiłem sobie customa, ale mam tutaj przygotowane elementy do customowego Mistera F, który właśnie tutaj będzie w mojej kolekcji teraz sobie zagości. Mam tutaj główkę Mistera E z sezonu 8, bo po prostu miałem dwie główki. Mam tutaj tył właśnie hełmu, który był w zestawie, czerwoną szybkę, przez co właśnie nie widać, że tutaj te oczy są czerwone, bo powinny być po prostu różowe przy tej figurce, ale no. Zrobiłem tutaj również taki oto customowy pistolecik po prostu dla niego oraz do drugiej ręki dam sobie tutaj złoty shuriken, oczywiście jeden, nie tak jak w zestawie miał on dwa. I figurka wygląda w ten oto sposób. Także teraz właściwie mogę mieć równocześnie i tego, i tego po prostu ziomka. Ja się właśnie cieszę, ponieważ wcześniej robiłem sobie Mistera F po prostu z elementów Vangelisa, a teraz przy tym mogę sobie po prostu zrobić go bez użycia właśnie <laughs> elementów z tego Vangelisa, jak teraz z tego wziąłem. Skrzydła mi się przydadzą oczywiście gdzieś tam indziej, tak samo jak i czarna główka, maska też i różowa katana również całkiem na plus. Także tutaj te figurki już sobie właśnie złożyłem. Oczywiście tych elementów do Mistera F nie ma w magazynie, to jest chyba całkiem logiczne. To jest tylko i wyłącznie mój custom. Także teraz lecimy sobie z podsumowaniem tego odcinka. Także podsumowując, magazyn naprawdę spoko, jeżeli chodzi o po prostu figurkę, ponieważ nawet jeżeli już mieliście tego Vangelisa, to możecie po prostu zrobić sobie kogoś innego z Rady Kryształowego Króla. Nawet nie musi być to Mr. F, może być po prostu losowa postać nawet swojej ulubionej postaci, która po prostu nie znalazła się w Radzie Kryształowego Króla z 16 sezonu. Po prostu możecie sobie popuścić wodze fantazji, zrobić sobie właśnie własnych generałów, tak jak też robiłem to na kanale właśnie dwukrotnie, jeżeli chodzi o odcinki.
Także tutaj oczywiście polecam. Jeżeli też wolicie po prostu mieć samą figurkę Vangelisa, też jest taka opcja oczywiście. Za dwie dyszki macie naprawdę bardzo fajną figurkę, tylko pamiętajcie, że właśnie bez twarzy. <laughs> Ale okej. W każdym bądź razie wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapeczka w górę was, subskrypcję, byście nie przegapili kolejnego odcinku na moim kanale. No i właściwie widzimy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. Nie wiem, czy w kolejnym przeglądzie magazynu, bo tak jak mówiłem, już tego smoczego kola mam. Następnie Asfirę też mam. Także zobaczymy, czy je kupię, czy może raczej nie. Ale możliwe, że jeszcze jednak się rozmyślę. To się oczywiście okaże. A też w innych odcinkach widzimy się na kanale po prostu w jakichś recenzjach, mockach i tak dalej, i tak dalej. Także do zobaczenia, trzymajcie się i miłego dnia. Cześć!